Hej, cześć, siemano, Doseize, witam was w kolejnym odcinku z Dark Souls. Jak możecie usłyszeć, mamy nowy sprzęt, lepszą jakość. Mam nadzieję, że będzie dużo, dużo lepsza niż obecna. I co, kontynuujemy. Ostatnio pokonaliśmy Ornsteina i Smauga. Trochę pokraczna była to walka, ale się udało. I otwieramy przejście do księżniczki, która ma duże atuty. Proszę bardzo.
Thou hast journeyed far and overcome much, chosen undead.
Porozmawiajmy.
Come hither, child.
Dziecko? Mamo, daj cyca.
O chosen undead, I am Gwynevere, daughter of Lord Gwyn and Queen of Sunlight. Since the day Father his formed it obscureth, I have awaited thee. I bequeath the Lord Vessel to thee.
No i w końcu.
And
Naczynie władcy.
succeed Lord Gwyn and inheriteth the fire of our world. Thou shalt endeth this eternal twilight and avert further.
Jeszcze raz muszę klęknąć.
O chosen undead, thou hast journeyed far.
Możemy wejść do przymierza. Okej.
The
Rozmawiaj.
Father his formed it obscureth, I have awaited thee, once living, now undead, and a fitting heir to Father Gwyn thou art, O chosen undead, and beseech thee.
Chosen Dead.
Succeed Lord Gwyn, and inheriteth the fire of our world. A grave and arduous test of mettle, yea, it shall be, indeed without. Now thou shalt go forth, chosen undead. May thou be one with the sunlight forevermore.
Okej. W tym momencie musimy wrócić do kapliczki Firelink i mamy teleportacja. Kapliczka Firelink, ołtarz słonecznego blasku, Anor Londo, Góra Chaos, Córa Chaosu, Góra. Mhm. Dysleksja, witam. Głębiny, parafia nieumarłych. To my musimy do kapliczki. I w końcu nie musimy biegać jak szaleni. O!
Well, fancy meeting you here. You did my young self. I am Well, I was thinking to get the old man. Is that your doing? Yes, I knew it. It seemed like an unlikely coincidence. Well, am I fortunate? This Light of Catalina, please take this as a token. There you are.
Super, mamy cud. Tylko że no, nie korzystam z cudu.
Now,
Damn, that stench. And I was really big. Maybe it's time I do.
I teraz tak, tutaj musimy porozmawiać sobie z nim.
Heavens, you have done it! You have retrieved the Lord Vessel after 1,000 years. It is you. <laughs> Forgive me. Now, let us take that vessel, I assume.
I dziękuję bardzo, koniec gry. Ja no żartuję.
This is the Firelink Chamber for the successor of Lord.
I teraz pytanie, gdzie on to trzymał? Katakumby. Archiwa. Lost Izalith. To teraz musimy się tam dostać, żeby zdobyć duszę.
Very well. Invoker, I shall now instruct you, the Lord's successor, in your next task. To achieve your fate, fill the vessel with powerful commence, get great the and Lord, all of their souls are required To satiate the Lord Vessel. Are you ready? Then we shall return. Stay still for a moment.
I znowu nas zeżar. Dziś niestety, niestety będzie krótszy odcinek, ponieważ nie mam czasu za dużo, ale no. Wydaje mi się, że tak z 20 minut z niego wyciśniemy. O, a tam siedzi gościu, którego spotkaliśmy przed wejściem do Blighttown. Okej. To tak naprawdę możemy się wrócić do Anor Londo, pozbierać rzeczy, pofarmić może troszkę dusz. No i w sumie tam też mamy walkę z jednym opcjonalnym bossem.
Hmm. Safety auspicious.
Dobra, cofnijmy się tutaj do nich i tych rozwalmy. O, przyda nam się trochę kupić piromancji. Dobra. Pyk, pyk. Cześć koledzy. Ej, no ale nie chroń się tą tarczą. Ała. Myślałem, że więcej bije. Dobra, dawaj tą włócznię. Dzięki. I tutaj co mamy? Demoniczny taniec, spoko. Posąg Ornsteina. Tutaj mamy kolejne dusze. Ała. Może łyknijmy się.
No jak? Dawaj duszę. W sumie możemy się teraz usiąść przy ognisku i do tamtych żeśmy mieli kulę chaosu. No i prawie 12 koła. A tam chyba 30 ten czar, którego chciałem. Wymaga. No i plus możemy sobie ulepszyć rękawice na plus 15. Ale to chyba jeszcze troszkę. Dobra, kula chaosu. Jak on nim obrywa, jestem ciekaw. Dobra, łyknijmy się i drugi też się rzucił. No jak oni tego nie obrywają, to ja nie wiem. O, teraz dostał, ale kurczę. Łyk. Roll. Łyk. I spam. 2, 3, 4, 5, 6. I tutaj mamy Smauga. Z jego pięknym toporem. Tu mamy Mimika. Tu nie mamy Mimika. Migoczący tytanit, okej. To ja wam pokażę w tym momencie pewną rzecz. Na samym prawie początku zdobyliśmy Wait. Jest. Talizman Lloyda. Użyjemy go na nim. Pokażę wam, jak to działa. Okej. Kryształowa halabarda. No i możemy go jeszcze zabić. Kryształowa halabarda jest bardzo dobrą bronią. Bardzo dużo obrażeń daje. No ale jest minus. Nie można jej naprawić. I kolejne 2000. Jeszcze ty tu jesteś. No to chodź, kolego. No. Serio. I w dupę. Jeszcze raz. Pięknie. 1500 dusz kolejne. No musimy się wrócić, pokupować troszeczkę tych piromancji. O, i tutaj nam się otworzyło przejście. Tylko na razie tam nie musimy. Mówię, dzisiejszy odcinek będzie taki bardziej bieganie, farmienie. Więc nie ma co. Będzie dość krótki, ale... Jeszcze powinniśmy się dostać tam na dół. Dobra. Tutaj teraz ładniej pójdziemy na dół. I spotkamy starego znajomego, tylko niestety już martwego. O ile pamiętam, jak tam się dochodzi, bo może być tak, że no. Od tego momentu tak naprawdę DS-y raszowałem. Nie będę ukrywał.
Dobra, my musimy iść tutaj na dół. Tam. O, tu pięknie. Dobra, 3 hitki pada. Bardzo mnie to cieszy. No chodź. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy. Trzy, au, au. Dobra. I tutaj będzie ekwipunek. Nie, magiczny. Koledzy, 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 nie za was. Łyk. To było blisko. O nie! Backstaba mi zrobił. Co za dziad. Łyk. I ty. Dobra. No, po 600 z nich dropi też nie mało. Noże do rzucania. Tu jeszcze mam jednego. Strafe. Raz, dwa, trzy. A nie. Po 300? Dlaczego z tego 600 mi się wydawało, że dropo? 3. Okej. Czarny żelazny hełm, czarna żelazna zbroja, czarne żelazne rękawice i czarne żelazne nogawice oraz czarny żelazny wielka tarcza. Czarna żelazna wielka tarcza.
Ha. Ja mam ten. To również wam mogę pokazać jedną rzecz. Zobaczcie. To jest piękny obraz. Możemy go obejrzeć. I nas wciągło. Namalowany świat Ariamis. Tylko pytanie za milion, czy stąd można się teleportować? Bo nie pamiętam. Bo jeśli nie, no to czeka nas przygoda. W takim bądź razie. Ale ja skończę niestety jak dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, sub, łapka, komentarz. Będzie mi bardzo miło. No i co? Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.